Cześć, witajcie. Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności o tym, o której godzinie to oglądacie. Chciałbym się z wami dzisiaj podzielić bezspoilerowo, bo niecały <laughs> grudzień to nie jest tylko awatarowy, się okazuje w kinach. W kinach też jest film familijny, inny film familijny. No nie wiem, czy awatar familijny, ale zostawmy słowo awatar, już nie wracajmy. Mianowicie Wielki Zielony Krokodyl Domowy. No to idziemy. Bez spoilerów, recenzja, ciach. Zalążek fabularny. Mamy w pewnym mieście, konkretnie w Nowym Jorku, mamy człowieka, który żyje z uprawiania iluzji. No, jest takim niby magikiem. I nagle wchodzi do sklepu z... Znaczy jest takim troszeczkę nieudacznikiem, nie? W jakiś sposób nikt już nie chce oglądać jego pokazu, bo są nudne, coś tam mu nie wychodzi, wiecie, takie. Gra Javier Bardem, tak notabene, więc trochę mi nie pasowała ta postać do człowieka, któremu coś nie pasuje, w sensie nie wychodzi w życiu, ale zostawmy to. No i on nagle wchodzi do sklepu jakiegoś takiego z jakimiś zwierzątkami, no i tam widzi malutkiego krokodylka, który zaczyna śpiewać. Więc go kupuje, no i zaczynają się zaprzyjaźniać, on chce z nim zrobić show. No i o tym jest ten film. Po prostu o wielkim zielonym krokodylu. <laughs> Dobra, tak myślę, czy jeszcze powiedzieć wam więcej na temat tego zalążka fabularnego, ale chyba nie, chyba nie. Powiem wam tak. To jest mocne połączenie takiego Clifforda, psa Clifforda z jakimiś elementami z Singa. Bo jest bardzo dużo śpiewania, dużo takich piosenek, które gdzieś tam fajnie się tupie pod nie. Take a look at us now. Na przykład to jest jeden z głównych motywów tej animacji, tego filmu. Natomiast co mnie boli w tej produkcji, to to, że on nie ma wyraźnego takiego czarnego charakteru. Niby ma tam jakieś przebłyski, ale tutaj brakuje takiego kopnięcia na zasadzie ty jesteś zły, ty jesteś dobry. Troszeczkę tego brakuje w całej konwencji tego filmu, przez co on jest taki mocno familijny, taki, no parę razy na nim ziewałem. <laughs> Mimo że film trwa z półtorej godziny, więc dosyć tak tradycyjnie, nie? Taki metraż. Ale troszeczkę brakuje właśnie, znaczy tam jest morał, jest takie konstruowane świata typowo po jakichś takich klasycznych animacjach, ale brakuje w tym filmie, tak jak powiedziałem, dla mnie bad guy'a, który jest zły i nie chodzi o to, żeby go jakoś tam zabijać, ale żeby poszła fabuła bardziej do przodu.
Nie chcę się skupiać na spoilerach, bo dużo wam zdradzę. Natomiast jeżeli ktoś z was nie lubi Awatara, <laughs> znowu padło to słowo, to uważam, że teraz jest czas na to, aby sobie można było pójść na film familijny, jak sama nazwa wskazuje, z rodzinką, ze znajomymi, z dziećmi. Wielki Zielony Krokodyl Domowy. Myślę, że dzieciom się spodoba. Natomiast taka, bym powiedział, odbiorcy typu 10+, jak dla mnie. No, 12+, 10, 12+. Myślę, że to tyle. No taka króciutka recenzja, ale tak jak mówię, nie chcę wchodzić w spoilery, bo wtedy już będzie wiadomo, o co chodzi. Prosta fabuła, prosty przykład, dużo śpiewania. Aha, to jest w ogóle w wytwórni Sony. Wszystko, co oglądałem z wytwórni Sony, zawsze mi się kojarzy z dobrze zrobionym obrazowo filmem. I tutaj też tak jest. Tutaj też tak jest. Mamy do czynienia naprawdę z fajną animacją, dobrze zrobionymi tymi ruchami tego krokodyla, jak śpiewa. Jak widzieliście zwiastun, to na pewno wiecie, o co chodzi. I to jest dobrze, fajnie zrobione. O, taki High School Musical troszeczkę, taki powrót Clifford, High School Musical i Sing wymieszany w jednym filmie. O, i to będzie dobra rekomendacja. Kurczę, no naprawdę nie ma o czym tutaj więcej gadać. <laughs> Idźcie i się sami przekonajcie. Wielki Zielony Krokodyl Domowy. Ode mnie ten familijny film <laughs> otrzyma ocenę takie... A, damy mu szósteczkę. Szósteczkę właśnie z powodu tego, że troszeczkę ta fabuła nie skupia się na jakimś złym człowieku, nie brnie do przodu, tylko raczej jest taka za bardzo sielankowa. Tyle z mojej strony. Zobaczcie go sami, obczajcie. Pa, pa, na razie.